Impreza rozpoczęła się już w piątek atrakcjami w stylu western dla dzieci. Jednak był to jedynie przedsmak tego, co organizatorzy zaplanowali w ramach drugiej edycji Country pod Śnieżką. Na początku apetyty wszystkich kowboi i kowbojek podsycił swoimi daniami Charlie z MasterChefa. Każdy mógł przyjść i przygotować wraz z nim jedno z kilku dań.
Dzisiaj w Jeleniej Góry to przygotuję tak, pizza z grilla na grill gazowy. Robię tak, rzymska sałatka z kozim serem, też ugrillowany, sałatka, tak, z dressing orzechowy i robię kaszanka zafoliowana z kiszoną kapustą i smażony boczek. Ludzie nie każdy wie, że na taki grilla to można robić pizzę, nie każdy wie, że można na każdym grillu grillować sałatkę. No i dlatego pokazuję takie rzeczy. No i ta kaszanka, wiesz, inaczej niż zawsze taka sama, no, z grilla, tak?
Country pod Śnieżką poprowadził popularny dziennikarz radiowy Korneliusz Pacuda, a pierwszym zespołem, jaki pojawił się na scenie, była Gabrysia Mycielska i White Smoke.
Jako pierwszy zespół mieliśmy utrudnione zadanie jednak mimo wszystko, no bo ludzie jeszcze nie są tacy rozgrzani, także kapela, która idzie na pierwszy ogień, ma zawsze utrudnione zadanie.
No ale chyba sobie poradziliście.
No ja mam taką nadzieję, że się ludziom podobało.
Po nich odbyło się oficjalne otwarcie Country pod Śnieżką w obecności prezydenta Jeleniej Góry Marcina Zawiły i jego zastępcy Jerzego Łużniaka, którzy później rozdali 1000 porcji przysmaku szeryfa przygotowanego przez Charlesa z MasterChefa. Na scenie zobaczyliśmy jeszcze takie zespoły jak Drink Bar, Colorado Band, Drogę na Ostrołękę. A na koniec publiczność do tańca porwała Alicja Boncol i Koalicja. Mieszkańcy nie kryli zadowolenia z powrotu muzyki country do Jeleniej Góry.
Krajobraz górski jest najbardziej właściwym dla tej muzyki, stwarza właściwy klimat, ponieważ muzyka country pochodzi z gór właśnie, z Appalachów w Stanach Zjednoczonych. I no, jesteśmy ogromnie usatysfakcjonowani, szczęśliwi, że impreza wraca do Jeleniej Góry.
Dodam tylko, że Kaziu Wolf tak głęboko tkwi w tej muzyce country, bo był i jeszcze jest między nami szefem Stowarzyszenia Muzyki Country.
W kraju stanu wojennego, jakim była Polska, nagle pojawiła się muzyka wroga, czyli amerykańska, spod znaku prezydenta Reagana. Jak to się stało, tego nie wiem, ale jedno pewne, że w Karpaczu i w Jeleniej Górze odbył się pierwszy piknik country 1982 rok z wieloma fantastycznymi zespołami, a nawet dwoma zagranicznymi. To był To była sensacja.
Projekt Country pod Śnieżką został dofinansowany z budżetów województwa dolnośląskiego i Urzędu Miasta Jeleniej Góry.
Dobrze jest, jeżeli coś, co od nas odjechało, wraca. Ostatnio w gazetach czytam taki cykl o ludziach, którzy wyjechali i wracają. Ja myślę, że to jest dobry znak, a jeżeli ludzie się dobrze bawią, to tylko dobrze.
Organizatorem imprezy była Telewizja Dami.